Witam bardzo serdecznie Państwa. Ja wiem, że to duże święto, pięćsetny mecz w pierwszej lidze, dwóch zacnych ludzi żegna się z klubem. Może trochę zepsuliśmy to święto, no ale taka jest piłka. Wracając do meczu, rzadko mi się zdarza wyróżniać zawodników, rzadko mi się zdarza jakieś hymny pochwalne widzieć, ale dzisiaj byłem tak dumny z zespołu od pierwszej minuty do ostatniej za realizację założeń taktycznych i, i bardzo skrupulatną grę, zarówno do przodu, jak i w defensywie. Oczywiście zdarzyły się drobne błędy, ale od tego jest też bramkarz, żeby w tych sytuacjach pomagać. Tak więc cały zespół zasługuje naprawdę na słowa uznania. Takiego meczu, w którym graliśmy od początku bardzo konsekwentnie, tak naprawdę nie udało nam się rozegrać, bo, bo w każdym meczu najczęściej tracimy bramki. Tym razem zagraliśmy na zero z tyłu i tym bardziej jestem, jestem dumny z drużyny, która robi postępy i myślę, nie powiedziała ostatniego słowa. Dwa zwycięstwa z rzędu, my jesteśmy dalej głodni. Mam świadomość miejsca w tabeli i naszej sytuacji, ale to nie zmienia faktu, że zawodnicy wejdą w kolejnym meczu, bo już o nim myślimy, w pełni zmobilizowani i chętni go wygrać. Tyle, dziękuję.
Kończymy. To był nasz szesnasty mecz ligowy. Dołączając do tego dwa mecze w Pucharze Polski, wychodzi nam na osiemnaście meczów. I to był drugi mecz, w którym możemy powiedzieć, że podarowaliśmy przeciwnikowi bramki. Bo nie przewidzieli, nikt nie przewidzi tego, że w pewnym momencie środkowy obrońca zamiast pewnie interweniować, yy, przewrócił się, ułatwił przeciwnikowi zdobycie bramki. Przy drugiej bramce osoba odpowiedzialna za krycie przeciwnika zupełnie była gdzie indziej z koncentracją i, i w efekcie tego przegrywaliśmy zero dwa do przerwy. I przypomniał nam się mecz z Wigrami Suwałki, gdzie też pamiętamy pierwszą bramkę dla Wigier i drugą to też po naszych, po naszych indywidualnych błędach. Na osiemnaście meczów to był, tak jak powiedziałem, drugi mecz, w którym mogę ganić indywidualnie piłkarzy. Ale tutaj no, tak jest już w piłce. Wygrywamy, to się cieszymy, też jesteśmy wtedy wszyscy szczęśliwi, przegrywamy. Też tutaj nie ma co wylewać wiadra pomyj na jednego czy na drugiego, że nagle ktoś popełni błąd. To jest, to jest taki sport, sport zespołowy. Kiedy przegrywamy, to też przegrywamy to w szatni wszyscy razem. Bardzo mi źle z tego powodu, że to był nasz ostatni mecz w tej rundzie u siebie, że to był jubileusz, że to było pożegnanie dwóch naszych zasłużonych ludzi, z którymi ja jako trener G K S-u Bełchatów pracowałem w każdym meczu. Nie udało się zrobić prezentu w postaci dobrego meczu, jeśli chodzi o wynik. Nie udało się ucieszyć kibiców i wlać nadzieję na święta, że, że będziemy w górnej połowie tabeli blisko tego miejsca, o którym wszyscy gdzieś tam marzyli, ale z drugiej strony No taka też jest rzeczywistość. Pewnych rzeczy nie przewidzimy. Dzisiaj to był jeden zawodnik, drugi. Mamy nadzieję, że te trzy mecze wyjazdowe, które przed nami, a jedziemy na Bytowie Bytów, na Stomil Olsztyn i na Chojniczankę Chojnice, wzbogacą znacznie nasz dorobek punktowy. Absolutnie się nie załamujemy. Nie przegraliśmy z przypadkowym zespołem, żeby tutaj ktoś nie pomyślał, że my zlekceważyliśmy Rozwój. Dla mnie najlepszym meczem Rozwoju, bo też obejrzałem wszystkie spotkania, był mecz, kiedy Rozwój przegrał zero cztery na Arce. I pierwsza połowa była w ich wykonaniu jeszcze lepsza niż dzisiaj tutaj u nas, a tam zakończyła się minimalnym zwycięstwem Arki jeden zero. Ale to wiedzieliśmy, nie zlekceważyliśmy, wiedzieliśmy, że to jest groźny zespół, że ma w miarę niezłych piłkarzy typu Tomek Wróbel, którego wszyscy znamy. Nie udało się uniknąć naszych indywidualnych błędów i to one spowodowały to, że to Rozwój się cieszy, wygrywa mecz. Gratuluję trenerowi dobrej pracy i, i, i zespołowi sukcesów. A nam pozostaje od jutrzejszego dnia praca nad tym, żeby w sobotę w Bytowie pokazać się wynikowo z lepszej strony niż to miało miejsce dzisiaj. Druga połowa w wykonaniu naszego zespołu, te zmiany, które przeprowadziliśmy, wniosła animusz, ożywiła znacząco grę, a zagraliśmy ambitnie, chcieliśmy zdobyć chociaż honorową bramkę. Nie stworzyliśmy zbyt wielu sytuacji, dobrze bronił bramkarz w tych sytuacjach, które stworzyliśmy, ale za tą drugą połowę, mówię, to była zupełnie inna niż ta w pierwszej części, bo, bo w drugiej nie popełniliśmy indywidualnego błędu i nie pozwoliliśmy Rozwojowi na, na dobicie nas tak zwane.